Cześć! Czy słyszeliście kiedyś, być może na sali szkoleniowej, że komunikacja składa się w pięćdziesięciu pięciu procentach z komunikatów niewerbalnych, trzydziestu ośmiu procentach ze sposobu mówienia, a tylko w siedmiu procentach z komunikatów werbalnych? Jeżeli tak, być może usłyszeliście nadinterpretację i nieprawdziwą informację, która wynika z badania Alberta Mehrabiana, który opublikował ją w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, czyli prawie sześćdziesiąt lat temu. Co według tej koncepcji miało, e, wynikać? No, wynika z tego, że tylko siedem procent to są słowa. Czyli gdybym rozmawiał z Szwedem, który by mi opisywał, co widział w kinie, jaki to był film, a ja bym nie znał ani jednego słowa po szwedzku, to powinienem dziewięćdziesiąt trzy procent przekazu zrozumieć według tej koncepcji. Dlatego okazało się, że ta koncepcja, zasada Mehrabiana pięćdziesiąt pięć, trzydzieści osiem i siedem została nadinterpretowana i źle przekazywana na salach szkoleniowych, na szkoleniach z komunikacji przez różnych niedoświadczonych trenerów. Więc jeżeli usłyszysz to, że tak wygląda komunikacja, to trzeba pamiętać, że badanie było przeprowadzone tylko dotyczące komunikacji odnośnie własnych uczuć i postaw. I do tego się nadaje. To tak jak ja bym powiedział na przykład jestem szczęśliwy, albo w ogóle mnie to nie zaskoczyło ani nie zasmuciło. Widzimy, że czytamy komunikaty niewerbalne. To tego dotyczy. Natomiast nie nadinterpretowujmy tego szerzej. Polskie Towarzystwo Trenerów Biznesu stara się tropić mity i bazować na wiedzy prawdziwej, faktycznej, opartej na dowodach. Zapraszam do śledzenia naszych filmów. Adam Zajchowski.